Cześć placuszki wy moje małe! Tutaj Kremóweczka, witam was w pierwszym dniu jesieni w mojej rodzinie Nowak. E, tak, nie wiem dlaczego w sumie właściwie ich nie wczytałam wcześniej. Hmm, <laughs> ciekawe dlaczego. No nic, muszę muzykę sobie w słuchaweczkach przyciszyć, bo pewnie mnie będzie rozpraszać i, i wy będziecie się czuli pewnie tacy, wiecie, no, że ja gadam tutaj do siebie i się nagle zacinam, ale cóż, bywa. E, czy ja wam już mówiłam, że chcę tą moją córę całą wysłać na studia? Chyba mówiłam. No właśnie, chcę ją wysłać na studia i to jest mój pierwszy poważny problem. E, aha, przede wszystkim to trzeba ich jakoś gdzieś przeprowadzić, gdzieś, gdzie może będzie wyższy czynsz, ale na pewno, e, na pewno, na pewno trzeba ich teraz przeprowadzić. I znowu powiedzcie mi, czy chcecie potraktować kod na pięćdziesiąt tysięcy jako przysłowiową obligację, czy też, yy, czy też, aha, zima będzie teraz, Boże kochany, jak to szybko czas leci, no trudno. Matko święto i wszyscy święci i w ogóle, dobra. E, czy przenie- przeniosę ich na razie w tym odcinku gdzieś, gdzie jest wyższy czynsz, gdzie będzie większe mieszkanie. Niech ktoś się kąpie tu na górze, czy co? Ta się kąpie, dobra, sama chcę wygrać konkurs kulinaryjny. Dobra, wysiusiaj się, jakoś się wyspała pewnie. Dobra, to posprzątaj tutaj. I zrób im może śniadanie jakieś. Podaj śniadanie, na przykład omlety. O, pyszne śniadanie będzie, omlety. Oni jak tam? Oni się powysypiali już, to na luzie. Dobra, zrób im omlety. A może jakiś punkcik gotowania zdobędziesz? A i może do szkoły prywatnej się dostanie twoja córa, co? No, nauczyła się przyrządzać nowe danie, jak super. Ech, no cóż, <clears throat> więc sprawą podstawową jest teraz przeprowadzka do nowego domu. E, następną sprawą, która jest taka niecierpiąca zwłoki dość. Dobra, dziecko, facet, wstawajcie, wy jedzcie w ogóle śniadanie swoje. No, jedz śniadanie, dziewczynko. Tak. E, faktycznie była wtedy sobota. No przepraszam was
Digustawi.
Sefwane la
bardzo, że nie zauważyłam, że była wtedy sobota.
Ufwem, la fossa.
Zdarza się, prawda? Zmień temat, na przykład fantastyka szkoła.
Haja.
A czym ty się, kobieto, interesujesz w ogóle? Bo ty właśnie muzyką i tańcem. No tak.
Hmm.
<gasps> Jakie
Mhm.
Wahisi.
brudne to,
Oh, voilà.
Wahi.
Jezus Maria, wyczyść to, kobieto. I zaraz się przeprowadzimy, nie? No, trzeba będzie się przeprowadzić.
Oh, wala makala.
Albo dobra, ty poszukaj w sumie domku. Poszukaj, poszukaj domu dla siebie. I się wyprowadzicie wszyscy razem, nie? Czy nie, czy nie da się wyprowadzić wszystkich? Da się, dobra, da się, świetnie. Aha, muszę przenieść ją z otoczenia. Bez sensu.
No trzeba będzie chyba, nie?
Ha ha,
Bez sens. Nie, potrzeba się przenieść do większego domku. Dobra. To my idziemy do otoczenia. Tak, chcę zapisać moją grę. I spadamy do otoczenia w takim razie, no bo cóż nam pozostaje? Jezus, przepraszam was, że tak wczytuję non stop cokolwiek, wszystko, wszystko wczytuję. Ale sami widzicie, jak jest. Ale tak teraz się wprowadzimy do ładnego domku, będzie fajnie, sympatycznie. Ja pamiętam, jak kiedyś, <clears throat> jak kiedyś, yy, kiedyś bawiłam się kodami i na przykład Bullprop Testing Cheats Enabled True sobie wpisywałam Max Motives, Max Motives nie, ale Bullprop Testing Cheats i na przykład na skrytkę, skrzynkę pocztową w, wciskałam wtedy, tak. To było przenieść rodzinę stąd. Majątek osobisty wymieniony na smolony, świetnie. A nagrody? Nie wiem, czy nagrody są. Trudno, no, najwyżej. Raz się żyje, nie? Tu jest ładnie. Dobra, zobaczmy. Najdroższy czynsz. Tu jest drogi, tu jest taki mały, mały bardzo. Tu są cały czas dosyć takie niskie czynsze. Varez przyszedł, przywitajcie się. Eee, jakie tu mogą być czynsze? Tam jest w sumie, tam jest najwyższy. Jeszcze tu ewentualnie zostaje. Dobra, jaki tu jest? trzy dziewięćset dwadzieścia. Aha, zjem, kochanie, tego jeżyka, ale pozwolisz, że nagram. Możesz się przywitać, wiesz? Hello. Przeprowadzam ich. Przeprowadzam ich. Tak, chcę przenieść ich do nowego mieszkania. Jeja, będą płacili kosmicznie wysoki czynsz. I mają garaż, a nie mają samochodu, to jest wesołe, nie? Co? No to kreatywny komentarz mojego ukochanego chłopaka, nie? Jezu, jak mnie nos swędzi, to jest smutne. To drap po nosie, drap. No nie z tej strony akurat nie trafiłeś. Dał mi buzi! Dał mi buzi jeszcze raz. No, jeszcze raz mi dał buzi. Kochanie, to nie są... To nie jest pod nosem. Chciałam powiedzieć to... Chciałam wypowiedzieć to słowo, które tam jest napisane, ale stwierdziłam, że cię nie sprzedam, kochanie. He. He. Jego he jest bardzo wymowne. He. I cóż ja wam miała? W ogóle muszę się wam pożalić, proszę was. Nie, nie chcę piciu. Jeszcze, o, fajna animacja jest, jak się wprowadzają. Ja kiedyś jej nie miałam, bo kiedyś miałam za słaby komputer i mi się ta animacja nie wczytywała.
Hej. Tłuste trzy dziewięćdziesiąt trzy dziewięćset dwadzieścia. On poszedł jeść jabłuszko. Ej, to ile tu jest tych mieszkań właściwie? Aha, tu jest trzecie. trzy osiemset sześćdziesiąt osiem, trzy dziewięćset dwadzieścia, trzy osiemset osiemdziesiąt jeden i ile? trzy, trzy dziewięćset dwadzieścia, najdroższe trzeba, tak, chcę wynająć.
Ah, bada.
Yy, jest poniedziałek, chcę zapłacić czynsz, o cholera jasna. <gasps> Myśmy, nie, myśmy już zapłacili chyba czynsz, prawda? Dobra, meblujemy, będzie fajnie, bo będziemy meblować teraz. To jest kominek, więc to będzie salon zapewne, czyli aha, bo mamy jeszcze, jeszcze jedno piętro, nie? Oj, świetnie, mamy dwie sypialnie, w końcu nasze dziecko będzie miało sypialnię, jej! Dobra, sypialnia naszego dziecka, czy tu, czy tu? Chyba tu może powiedzmy, zróbmy to tutaj, bo widzę, że będzie lepiej. E, nie, tu dziecka, a tam tu rodziców, tak to miałam na myśli. <laughs> O Jezus Maria, jaka ja jestem dobra. Rozszczepana jestem, ale żeż, ale że jestem rozszczepana niesamowicie. Nie, to może inną pościel trochę, bo tak rodzicom nie wypada, nie? Nie, na przykład, na przykład nie, taka też nie wypada za bardzo. Ale taka, w sumie taka patchworkowa, sympatyczna pościel. Szafę mają, tutaj będą mieli zaraz te, o, proszę bardzo. To nie to, sorry. To. I teraz zróbmy tak i tak, o, świetnie. No i ładnie, i czegoż tu chcieć więcej. Lampki oczywiście, nie? Są w ogóle jakiekolwiek lampy? Mam noc na przykład. Żeby pięknie urządzić. Yy. Tylko teraz te lampy wszystkie trzeba pousuwać. Psa, ojejciu, jejciu, weź te komunikaty stąd. No. Fajna sprawa była w tym, w Simsach, w trójce, że mm, no wiecie, o co mi chodzi, że yy, można było regulować wysokość na ścianie różnych tam, wiecie, plakatów, nie plakatów, pierdół, smerdół i w ogóle, nie? Także to mi się podobało bardzo. Dobra. Tu już jest jaśniutko. Teraz u mojej dziewczynki ukochanej trzeba coś fajnego sobie wykombinować. Strasznie drogie lampy wybieram. Zauważyliście? Dobra, tu jest jasno. Tam będzie jasno. A te lampy to już są ok w porządku. Dobra. Ale u niej nie było lamp. Nie, nie było lampy. Dobra, już na pewno widzę, że nie było. Okej, jakieś łóżeczko. Łóżeczko takie, takie zwyczajne chyba mi się wydaje. Można jej dać takie zwyczajne. Ale jakieś może takie, co? Energia komfort.
Nic nie ma, dobra, niech będzie. Jest jeszcze dzieciaczkiem, ale już jej będziemy robili wystrój na taką, wiecie, sympatyczną, sympatyczną dziewczynkę. Chociaż może jak będzie nastolatką, to będzie lepiej, jak będzie miała jakieś takie fajniejszy wystrój, nie? Dobra, wezmę z katalogu gotyk i przybierzemy ją za... Przybierzemy, co ja mówię, mówię. Zrobimy z niej gotkę. Tylko może o taką gotkę na przykład i ściany zrobimy na... Co to jest? Wycieraczka? A, dywan jakiś. Świetny dywan. Tylko to jest... Aha, to są ściany. Dobra, świetnie, idealnie. Mhm, no tak. To trzeba było odzyskać, nie? Bo jestem bardzo oszczędna. To co to jest? Drzwi nie wchodzić. I dobra, tam drzwi tam będę się przejmowała drzwiami jakimiś. Bez sensu. A, tu mamy ten nawet, światełko własne, dobra. Będzie jej królestwo prywatne i nikt tu nie będzie mógł wejść. Znaczy dobra, wejść będzie mógł w sumie każdy teoretycznie. Tylko, że wiecie, gorzej z tym... Ech, Jezu, jakie łóżko po prostu kosmiczne. Czemu dwuosobowe, no? Ja się pytam, czemu? Dlaczego? Przewijaj się, no. To jest, to jest ta pościel, o której, której marzyłam zawsze po prostu. Bardzo dziwnie musi to wyglądać, nie? Wszystko takie, Jezus, drogie dla niej daje tutaj, a... Okej, dobra, świeczuch, świeczuchna. Tutaj pyk, stoliczek. Raz, dwa. Biblioteczka też się przyda, co? Dywanik ładny. Akurat na pokoju dla dziecka moim zdaniem nie należy oszczędzać. Bo cóż, później jak oszczędzimy raz, to co potem? Jezus, sama chciałabym mieć taki pokój. Znaczy, no może bez przesady, nie aż taki, wiecie, kreatywny, ale, ale część na pewno takich fajnych rzeczy bym sobie stąd wyniosła i, i by było fajnie, nie? Dobra, tylko wiecie, zupełnie kontrastuje w ogóle to, co tu jest, z tym, wiecie, wiecie o co chodzi. Wszyscy wiedzą, o co mi chodzi, tylko ja się nie umiem wysłowić po prostu, tak. Łazienka, jakąś silną wannę by trzeba. Taką, co nie, wiecie, nie zasłania. A nie to takie coś. Zwykły zwyklak. Dobra, nawet kibelek może być zwykłym zwyklakiem, jak dla mnie. To nie pasuje ten kolor trochę. Yy, dobra, to nie, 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 nie. O, jest. Taki kibelek. To jest idealny kibelek dla nas. Czemu meblujemy resztę domu w nocy? To ja nie wiem, ale dobra. Nie, nie wnikam w to. Aha, bo tu mamy tylko garaż. Ups. Aha, tu może być pokój ten. Tu to jest łazienka.
By wypadało dać jadalnię, jakieś, jakąś kanapę, nie? Z telewi- o, telewizornię. Mam trochę pieniążków, to postawię sobie telewizorek. E, telewizorek gdzieś, nie. To chciałam, o to chciałam, dokładnie to chciałam. Telewizorek! Gdzie jesteś? Ile to kosztuje? osiem tysięcy. Pod kominkiem fajna sprawa, nie? Tylko... Dobra, zrobię tą straszną rzecz. Eee, no. Cii, wyście tego nie widzieli, tego tu nie było. Tak, w Simsach jakoś, w Simsach dwa oczywiście, nie mam jakoś skrupułów przed używaniem kodów, przykro mi. Muszę was zmartwić. Mm. Ale żeby nie było, ja jestem uczciwym graczem, nigdy nie oszukuję. Ale to w takim razie nie muszę na wielu innych rzeczach oszczędzać jeszcze. A to mi się podoba, że nie muszę. Jezu, no żałują sobie. Mogli wziąć kredyt, tak? Mogli, mogli. Oczywiście, że mogli. Każdy może wziąć kredyt. Czy to w niczym nie przeszkadza. Dobra, jadalnia. Tylko cholera, znowu z jadalnią będzie problem, no. No bo gdzie ja postawię ten stół i to wszystko? Chyba że za kanapą. O, za kanapą to może byłby nie taki głupi pomysł wcale, co? Tak postawić stolik zwykły taki, o, na przykład taki czarny. O, tu krzesło, tu krzesło i by sobie przeszli, świetnie by było. No, trzeba by tak zrobić. Tylko moment. Krzesło, mój dzielny rumak. Okej, <laughs> okay, to ja nie powiem, z czym mi się to kojarzy. Mój dzielny rumak. W sumie to z niczym ciekawym mi się nie kojarzy, ale... No okej, one się przesuną, będą ładnie, zgrabnie wyglądać. No to będzie taki pokój, wiecie, praca, hobby i te takie duperele, nie? Dobra, co my tu mamy? Biureczko jakieś trzeba postawić na pewno. Powiedzmy, że takie. O, na przykład tutaj. Powiedzmy, że takie na przykład tutaj. Tak, kremówka, tak. Nie przeszkadzaj sobie. Tak, a jak? Ten komputer, bo jest ładniejszy. Ja nie lubię tego komputera. Po prostu mnie wkurza, nie? Wkurza mnie swoją sobą samym mnie wkurza. Nie cierpię po prostu, nie cierpię. Dywanik jakiś można sobie walnąć gdzieś, o, na przykład tutaj. O, jest w sumie symetryczny ten pokój, nie? O, świetny. Jak jest symetryczny, no to ja skorzystam z tego, że jest symetryczny. Tam postawię sobie na przykład na książeczki jakieś coś. Nie, nie kółko garncarskie bynajmniej. Co to jest? Techniczna maszyna szwalnicza. O, tak to było. Dobra, skoro ten się sportem interesuje, to mu walniemy bieżnię i jakąś coś na Takiego, wiecie, wypchanego, sytego. No, ok. Nie jakiś fotel, ale fotel. Dokładnie na przykład taki fotel. Okej, no i jest fotel, pokój ten jak nic. Bo jeszcze na samochód nas będzie. Nie wiecie co, to aż wstyd po prostu z taką kuchnią do ludzi wychodzić. Jak my mamy takie cud miód rzeczy po prostu. Blaty są nawet chyba gitne jeszcze. Też, też je sprawdzę, co za blaty są. To chyba najtańsze blaty tu. Nie, nawet nie najtańsze. No ale Jezus, mimo wszystko zasługują na coś, wiecie, porządnego, nie? Ale no, na przykład takie białe coś rozjaśnić. Pyk, pyk, pyk. Powracać to pięknie. Teraz na przykład tu hopsa wywalić i wstawić swoją lodówę. Lodówę. O, taką. Zaziębiacz. Nie, taką o, na przykład wystarczy wstawić, tak mi się wydaje. Yy, zmywarę. Wstawiam zmywarę. Yy, o i tu wstawię na przykład kuchenkę. O, kuchenka piękna. Yy, I na przykład jakiś mikserek. Siekacz marchewek. No coś w tym stylu. A można postawić na rogu? Nie można. A, a w Simsach trójce można. Tylko, że mówię, Simsy trójka to akurat mi się nie podobają też z różnych innych względów, więc nie będę płakać za akurat możliwości, wiecie, składowania odpadków gdzieś tam. Yy, no i co? I to chyba by było na tyle, nie? Tych wszystkich dziwnych rzeczy ja trzeba kupić koniecznie. Telefonik będzie trzeba, o, tutaj dokładnie, żeby sobie był. E, co na górze jeszcze? Na górze można jeszcze wymienić łazienkę. Skoro mamy już pieniążki. Skoro wzięliśmy kredyt. Kredyt. To ładnie brzmi, nie? Kredyt. Dobra. No i chyba nie będzie zimy, nie doczekamy się niestety. A smutno, smutno. A nie wiem, czy jak się przeprowadziłam, to mi się nie zaczęło odliczanie od nowa. To jest dobre pytanie. No ale trudno się będzie mówiło wtedy. Najwyżej, no Jezus Maria, przeżyjecie, nie? No dobra, wiem, że nie przeżyjecie. Pyk, tu walnę i tu walnę sobie kibe-, kibelę. A jeszcze walnę sobie luster-, lusterę. Lusterę sobie walnę, walnęłam. Fajne są te duperelki, stojaki, naręczniki, to wszystko. Jakieś takie różne śmieszne rzeczy. Lubiłam to strasznie tutaj wszystko wstawiać, te ręczniki, jakieś takie pierdółki, matko, jakie to było cudowne. Na papier toaletowy nie ma tego, nie? Oczywiście, że nie ma, bo po co?
Dobra, tu niech sobie będzie taki byle jaki kibelek. No. To jest takie miejsce, że może być. I tylko na dół trzeba wstawić co? Samochód. Już nie przesadzajmy z tym. Chociaż czemu nie? Srebrny niech będzie. Dobra. Żyjemy sobie już, żyjemy. Okej. No i mamy lato, no. Kurna. Ustawienia gry. Nie. Ustawienia nie wiem czego. Encyklopedia opcji wskazówek. Dobra, wiecie co? Nie, no nie będę wychodziła do regionu. Już, już, się, już się cieszyliście, że będzie jesień. Przepraszam was, musiałam się przeprowadzić, wiecie o tym. Dokładnie wiecie o tym, że musiałam to zrobić. No musiałam. Mhm, ten jest sportem. O Jezu, nie ma nic na kreatywność w tym domu swoim. Hmm. Trzeba coś będzie wymyślić, nie uważacie? Na kreatywność. Też tak. O, ucz się gotować, ucz się gotowa... Gotowanie jest. A czym się różni sprzątanie tak naprawdę? Sprzątać w domu bardziej naturalnie, co? Mm, nie rozumiem, o co chodzi, ale dobra, niech sobie oglądają. Aha, ten ogląda, ta ogląda, spoko. Może być. Możesz przełączyć na coś innego? Nie możesz. Brygida może podawać deski serów. <gasps> Ojejku, Brygida, jak tam Brygida twoja? Co ty tam masz ciekawego? Kulinariami się interesujesz. No ale dalej nie znalazłaś swojego hobby, no i co? No i co ty, biedna, teraz poradzisz na to, co... O, dobra, a ty sobie ćwicz, skoro tak lubisz ćwiczyć. No. O Jezu, co to jest? <gasps> O, kuchnia Zuzi! Sekretna kuchnia Zuzi, super. Ten zdobywa punkt kondycji. Schudłeś trochę chociaż, typku, czy nie? Nie schudł, bo po co? A ten co chce? Nauczyć się swatać pary. O, to ty się ucz porady dla par teraz. No człowieku. Normalnie kończ waś wstydu oszczędź, nie? No i może się dzielić wskazówkami teraz na punkcie tego hobby? Proszę bardzo, jak, jak, jaka dzielna. Punkt gotowania i uczy się przyrządzać nowe danie, dobra. Czyli co? Nowe danie, tak? Jakie nowe danie? Zjedz drugie, podaj śniadanie. <gasps> O Jezus, ile tego ona ma tutaj! Mhm. Dobra, co tu jest tak naprawdę jeszcze? osiem punktów ma. To nie, gdzieś tu było jeszcze coś fajnego. Nie tu, nie tu. Oj, skoro mam pieniążki, o to w następnym odcinku pojedziemy gdzie? Na wakacje. Tak. Pojedziemy na wakacje. Będzie fajnie, nie? Podaj drugie śniadanie. Na przykład chili con carne.
No niech sobie ugotuje spokojnie. A i będziemy niedługo dzwonić, nie? Chyba. Moment. Chyba, chyba włączę wszystkie światła. Albo dobra, lepiej nie może.
Oh, Buda Veżni.
Czy włączyć, bo już sama zgłupiałam.
Ah, Vegetarian Centaur. Lam na Veżnava.
Znaczy, czy włączyć, czy wyłączyć.
Ah.
Odbierz. Nie, zostań tutaj.
Ole bebile.
Nie chcę iść. Dobra, ja się z wami żegnam.
Slab.
Miło mi było. Przestawię sobie później następnym razem, znaczy jak wyjdę do regionu pora roku na zimę, co byście mieli zimę w następnym odcinku i trzymajcie się, do zobaczenia.